Więc proszę, zajrzyjcie w swoje szczodre serca. Nie, nalegam, przemyślcie to jeszcze. Jeśli nie dla mnie, zróbcie to dla szczeniąt!
Co tutaj robi ten psi plebs?
Psi plebs błaga was od jakichś 15 minut. Możecie wpuścić chociaż najmniejsze szczenięta na waszą platformę.
Mamy pozwolić, żeby jakieś brudne, zapchlone kundle spod ciemnej gwiazdy zepsuły nam zabawę? O, niech pomyślę.
Królewskie korgi, tak? O, te to mają pieskie życie. Darmowy pałac. Żarcie też gratis.
Wiem, totalnie się z tobą zgadzam, ale tutaj chodzi o szczeniaki. Pomożesz mi?
<laughs> Nie ma takiej opcji, Dolly. Jestem dziś strasznie zajęty.
Ach, decyzje, decyzje. Jak on mógł? Hugo będzie czujnie patrolował nasz teren. Psi plebs nie ma szans.
Brat, musimy załatwić Clarissę!
Wchodzę w to!
Nie! Tylko nie próbuj mnie powstrzymać! Chwila. Że co, proszę?
Powiedziałem, że wchodzę w to!
O.
Pójdziemy oglądać korgi i królewski łobuz.
Tak jest! Zobaczycie królewski łobuz, znaczy powóz.
Wow, a więc musimy wywołać rewolucję!
Dawkins? Tak?
Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kto tam jest? Raz.